Jedziemy na Słowację, pewnie już będzie ciemno, jak dojedziemy na miejsce. Jeszcze musimy parę kilometrów na rowerach <laughs> przejechać z latarkami, żeby dojechać do miejsca, gdzie będziemy nocować. No i co? No jak tam gdzieś dojedziemy, albo będzie fajny widoczek, już pewnie po ciemku, no to ZW, elo. To już lepiej w nocy, żeby nas niedźwiedzie <laughs> nie zabiły. Mamy tutaj broń przygotowaną na nie, bo ostatnio tam panują trety niedźwiedzie. No i co? Pomysł jest taki, że idziemy, nocujemy, no i rano jeździmy na rowerze. Jak dożyjemy rana. <laughs> Dobra, już na Słowacji, zaraz będziemy.
Co?
Orzeł gada z mamą, bo nie wie, czy ma internet na Słowacji.
Dobra, mamo, później zadzwoni.
<laughs> Zaraz będzie widok na Tatry. Ale trudno, vlog musi być. I co, masz internet za tej granicą, czy nie masz?
Nie wiem.
Czyli pewnie nie masz. Są Tatry, czy nie ma Tatr? Kurde, zachmurzone.
Zachmurzone.
To nie zobaczymy, ale może jutro rano będziemy widzieć chociaż Tatry, jak dzisiaj nie zobaczyliśmy. No, nie widać niestety. Tylko miasto w dole i inne górki.
I zakola.
I zakola. <laughs> Dobra, jedziemy i rano wam pokażemy Tatry. Może wtedy będzie widać elo. Jesteśmy, chłodzimy turbo, pakujemy się, jedziemy jak najszybciej do góry, bo w sumie jeszcze nie będzie trzeba latarek chyba. Bo jest tuż po zachodzie, więc pewnie zdążymy, bo tu parę kilometrów tylko. Jesteśmy właśnie już gotowi. Tutaj rowerki, tylko że mam low luxa, więc będzie się wydawało, że jest mało FPS-ów. Zaświeć lampeczkę na najsłabszy, jeden klik.
Trzeba oszczędzać energię.
Dokładnie tak. Więc jesteśmy gotowi na jazdę, na wszystko, ochraniacze, wszystko bierzemy. Tam jest mój plecak, zaświeć na mój plecak.
Na niedźwiedzie też.
Pokaż siekiery za plecami, mają wszyscy.
O kurwa, ja to jestem tak zadowolony.
No i co? No i ściągam rower, no i ciśniemy na górę. Okej, jesteśmy już na miejscówce. No co wam powiem, tutaj mamy rowerki wszystkie elegancko, proszę bardzo. Tylko zmienię może tryb na taki, o, właśnie mi się rozładowała latarka, ale to nic, bo akumulatorku mam dużo, jako powerbank. Rowerki, tutaj wszystkie nasze rzeczy, tam sobie zaraz to poukładamy. I tutaj na stryżku będziemy sobie spać. Chodźcie ze mną, Antek z latarką. Kurde, ale mi przyjerało. Pokażemy mi ten, bo mi się ten. I tu jest ta chatka sobie, a my jesteśmy dosłownie od tras, no 3 metry. <laughs> Tu proszę zaświeć na znak.
Jest pełnia i są tu wilki.
Tryb. No.
Więc kombo jest dobre.
Dobre jest kombo. I tu są już wszystkie trasy. I patrzcie, jak zarąbiście księżyc widać.
I jeszcze wspomnę o ostrzeżeniach o niedźwiedziach.
A, to już kto by się tym przejmował. Księżyc. Dobra. Już dosyć późno. Ognisko się dopala. Bo niestety tutaj ognisko się nie może palić, gdy chcemy spać, bo byśmy mieli komorę gazową. No i dawaj, wchodź, pokażemy to, jak się wchodzi do naszego spanka. Antek z połamaną łapą ma fajnie tam wchodzić.
Antek będzie po tym chodził, tu ma schodka.
Tu ma schodka.
Tu ma drugiego, masz już przetestowane.
O.
Żyjesz? Pokaż się, pomachaj do kamery.
Ale tu czadzi gówno.
Co ty gadasz? Tu mamy zasłonkę przed wiatrem i w ogóle.
Królik bez węchu.
No właśnie, królik, ty nie masz węchu, to nie możesz czuć. No i tak będziemy spać.
Ale oczka szczypią.
Jest 0 stopni na polu około. A przez to, że od ogniska się tak cała ta konstrukcja nagrzała, no to tutaj pokazuje, że jest 14, więc essa.
Cieplutko.
Cieplutko.
Jeszcze nas nic nie zjadło.
Jeszcze nic nie było tutaj. Kamerę udało się włączyć po nocy. Zmienimy tryb. Tak wygląda nasza miejscowa, gdzie spaliśmy tam na stryżku. Jeszcze parę rzeczy zostało do ściągnięcia. No i co? Jemy kiełbasy na śniadanie z kiełbasą i z jeszcze trochę większą ilością kiełbasy. No i idziemy <laughs> jeździć. 7 rano. Z takim widoczkiem można wstawać. Na żywo wygląda to dużo lepiej. Tak jak mówiliśmy, kiełbasa na kolację, śniadanie i obiad. <laughs> Nie wiem, co on robi. A tam o tym się... Czekaj, go nie widać. Klasyczne wychodzenie na drzewa. Ja jak na kamerze tak przesuwam z góry do dołu, to widać, że jest wysoko.
Siema, siemanko, witam w moim vlogu. Dzisiaj pokażę wam mój piękny nowy dom, jakim jest las na Słowacji. Chodź, zapraszam do chaty. Nie no, nie idę.
A, okej, kurwa. Yo!
Na bania, stary z Afryki.
Yo!
Dobra, zjeżdżałem właśnie sobie od chatki do samochodu, taką ale endurowo trasą, ale podjazdową, bardzo fajną, to jest chyba Jelenia. Końcówka jest fajnie zrobiona, polecam, tutaj widać taterki. No i za chwilę jedziemy na upalanie i chyba już tam nagramy jakiegoś krótkiego edita może, bo tutaj mamy połamańca na rowerze, więc przynajmniej może nagrywać. <laughs>
Trójkąt warszawski, trójkąt bermudzki, dziewczyny idą tyłem, a przed nimi idą sutki. Chłopcy zapominają o tym, że ich żywot krótki jest. Ernest miał rację. Zdejmuj rurki wpierw, napij się wódki, 4 złote od lówki, nie dzwoń do przyjaciółki, nie pomoże ci już dziś.
To jest dorosłość, chciała się od podstawówki, co? Wolę zozole, olej, to im nie puknij, no chodź. Mieszka tuż obok, więc pójdę na kredytową z nią. Jakiś typ się na nas gapi, ma dość wrogi wzrok. Chciałbym chwilę pomilczeć, ona ma słowo tok. Tamta dziewczyna ciągle pisze, Chryste, po co to? Jestem Piotr, ale mówią na mnie Łotr. Dosyć długo mam ten alias, ale nie wiem w sumie skąd znajdziesz go. Wszędzie, gdzie zapach perfum i sznurów swąd, a w dziewczęcych sercach wciąż gasły światła i psuł się prąd. Fajnie, co? To mój rozumowania tok. Do you wanna fuck? Nie mówię tego na głos, bo to zbyt radykalny krok. Możesz wejść na chwilę, ale na nic nie licz. A ja zamierzam się zasiedzieć jak Michał Listkiewicz.
Wow.
Ło, kurwa. Żyjesz?
Żyjesz? No i co, w takim trochę przykrym stylu <laughs> kończymy chyba vlogasa, wyjazd na cyklostopy, pojeżdżone fajnie, dojeżdżone, rozwalone. Trek cały na szczęście, królik mniej więcej też, ale wizyta na sorze będzie prewencyjnie, żeby nie było. Zebraliśmy wszystkie śmieci, jeszcze raz pojechaliśmy na górę sobie z Antonim i wszystko ogarnęliśmy, więc się pakujemy do fury i pakujemy mandżur, jedziemy na SOR, no i tyle wam powiem. Jeszcze ostatni rzut oka na taterki. No i co no, ja wam dziękuję za oglądanie i do zobaczenia, oby w mniej kontuzyjnych vlogach.
Ciekawe, co na to tatko, przechodzę na czerwonym, będzie mandat, kozacko. Rano będzie słabo, teraz sram na to. Prawda jest taka, że nie wychodziłem tak dawno. Wracam na Krakowskie i upadam, już sam nie wiem na co. Słyszę tylko śmiech tych dziewczyn głupich i grubych jak Grzegorz Lato.
O!